Sara Janicka z uśmiechem przytaknęła, dając Maciejowi Zakościelnemu zielone światło do kontynuowania. Tak, możemy zdradzić, że w nadchodzącym odcinku czeka nas tango. To będzie coś zupełnie innego, coś, co pokazuje zupełnie inną stronę naszej partnerskiej dynamiki. Muszę przyznać, że treningi były niezwykle intensywne, ale również bardzo satysfakcjonujące, dodał Maciej. Maciej Zakościelny z entuzjazmem opowiadał o nadchodzących wyzwaniach i wyraźnie doceniał wysiłek, jaki włożyli w przygotowania. Tango to taniec, który wymaga od nas nie tylko technicznej precyzji, ale też silnego emocjonalnego zaangażowania i chemii, która musi być widoczna między partnerami. Cieszę się, że mogę przeżywać to wszystko z Sarą, która jest niesamowitą partnerką. Wideo szybko zyskało popularność wśród fanów Tańca z Gwiazdami, którzy z niecierpliwością oczekiwali na kolejny odcinek. Komentarze pod postem świadczyły o dużym zainteresowaniu i wsparciu dla tej tanecznej pary. Widzowie wyrażali swoje podziękowania za podzielenie się szczegółami i wyrażali entuzjazm na myśl o nadchodzącym występie. Dziękujemy za wszystkie ciepłe słowa i wsparcie. To dla nas bardzo ważne, szczególnie w tak intensywnym okresie. Obiecujemy, że damy z siebie wszystko, aby nasze tango było niezapomnianym przeżyciem, zarówno dla nas, jak i dla was, naszych widzów, zakończył Maciej, a Sara dodała, do zobaczenia na parkiecie. Rywalizacja w Tańcu z Gwiazdami staje się coraz bardziej zacięta, a zmiany w formacie show dodatkowo podnoszą stawkę. Zbliżający się odcinek zapowiada się jako wyjątkowo emocjonujący, szczególnie z nową zasadą dogrywki, która zdecydowanie zwiększa napięcie zarówno wśród uczestników, jak i widzów. Maciej Zakościelny i Sara Janicka, którzy już zdążyli zjednać sobie sympatię publiczności swoją chemią i zaangażowaniem w taneczne występy, stoją przed ważnym wyzwaniem. Zapowiedź, że para zaprezentuje tango, wzbudza duże oczekiwania. Tango, jako taniec pełen pasji i intensywności, może stać się doskonałym polem do wykazania się dla tej pary. Sara, jako doświadczona tancerka, ma szansę pokazać swoje umiejętności w pełnej krasie, natomiast Maciej, cieszący się uznaniem jako aktor, może wnieść do występu emocjonalne zaangażowanie, które jest tak ważne w tangu. Dodatkowy element rywalizacji, jakim jest dogrywka, wprowadza nowy wymiar strategii. Pary, które znajdą się na końcu stawki, będą miały szansę na odkupienie i ponowne zaprezentowanie swoich umiejętności przed jury, aby utrzymać się w programie.
To oznacza, że każdy występ w nadchodzącym odcinku może być decydujący o dalszym losie uczestników, co z pewnością wpłynie na poziom stresu i emocji zarówno wśród tancerzy, jak i ich fanów. Maciej Zakościelny i Sara Janicka będą musieli więc nie tylko skupić się na technicznych aspektach tanga, ale również na emocjonalnym przekazie, aby przekonać widzów do oddania na nich swoich głosów. Sukces w tangu może im zapewnić przepustkę do kolejnego etapu i umocnić ich pozycję w rywalizacji. Fani z pewnością z niecierpliwością czekają na to, jak para poradzi sobie z wyzwaniem i czy ich wykonanie tanga zostanie odpowiednio docenione zarówno przez jury, jak i publiczność. Przed nami więc odcinek pełen emocji, który zdecyduje o dalszych losach uczestników w walce o kryształową kulę tańca z gwiazdami.